Słuchajcie, mamy już częściowo obmyty silnik, z tym, że pojawiły się kolejne problemy. Jak tu widzicie, tylko pobieżnie, żeby zobaczyć, o co chodzi. Mianowicie zapocony jest uszczelniacz wału korbowego. Będziemy sobie musieli niestety to wszystko zdemontować, yy, ponieważ nie zostawimy tego tak, jak jest w takim stanie, bo, bo tak się po prostu nie robi. Tu widzicie paski, jak wyglądają. Także to wyszło w trakcie. Zobaczcie, tu mamy już dostęp do samej podstawy filtra, wyczyszczone, oczywiście częściowo przemyte. No ale pojawił się jeszcze jeden problem, który wyszedł znowu w trakcie, mianowicie wyciek z magistrali wodnej. O, jak widzicie, ta rurka. I trzeba będzie to zrobić, także to się jeszcze troszkę przeciągnie i same prace się wydłużą. To tak mówię, wygląda troszeczkę już lepiej, przejaśniało trochę, ale to wszystko będzie dokładnie wymyte, jak się ściągnie koło pasowe. Wymyjemy to wszystko ładnie, żeby było bez żadnego nalotu starego oleju. I wtedy będziemy sobie mogli złożyć to na czyste powierzchnię. Tu jeszcze podstawa. Widzicie, tak to wygląda wszystko. Podstawa pompy wspomagania, która jest tam. Także zabieram się za demontaż podstawy filtra oleju. Złożymy sobie na te dwie nowe uszczeleczki w oryginale, bo nie wychodzą w zamienniku. Złożymy sobie to, zajmiemy się kołem pasowym, odkręcimy sobie koło pasowe i zajmiemy się samym uszczelniaczem. Także na obecną chwilę tak to widać, jeśli chodzi o zakres pracy. Eee, no troszeczkę się pogłębiły same naprawy. No ale tak to wychodzi z reguły, jak się już wszystko zdemontuje i wymyje częściowo, wtedy widać, gdzie są faktycznie problemy. I tak też właśnie jest w tym przypadku.